Pełnym przekonaniem na tego kandydata bym głosował. Nie ukrywam, że się znamy i przyjaźnimy od lat. Mieliśmy możliwość wspólnej pracy w administracji rządowej do swoich poglądów. Nie zapomnę także długogodzinnych dyskusji, które się toczyły na komitecie. Wtedy jeszcze uczestniczyłem w nich jako wiceminister sprawiedliwości, a dotyczących rozwoju terminala gazowego w Świnoujściu. Przypomnę, że wszystkie te przedsięwzięcia zakończyły się sukcesem. Często my nie zwracamy uwagi na tych, którzy muszą wykonać ogromną pracę, żeby później nastąpił ten sukces, który jest pokazywany za Państwa pośrednictwem dziennikarzy opinii publicznej. To, że w chwili obecnej trwa już budowa terminalu naftowego, ta procedura się uruchomiła. To, że w chwili obecnej w oparciu o strategię, którą Krzysztof przygotował, mamy podpisaną umowę, która na wiele lat gwarantuje nam spokojny odbiór gazu do Polski, to są efekty jego pracy jeszcze w resorcie. A też znając jego wysiłek jako samorządowca, sam do administracji rządowej trafiłem przez samorząd, niezwykle sobie cenię te projekty, które w Lublinie są realizowane, za które odpowiada Krzysztof jako prezydent, związane z funduszami europejskimi, z nadzorowaniem spółek komunalnych, z finansami miasta, ale o tym Państwo wiedzą daleko lepiej ode mnie. Ja bym chciał powiedzieć Państwu o czym innym. Przed spotkaniem z Państwem spędziliśmy teraz dłuższą chwilę na rozmowę, mam nadzieję, że z przyszłym prezydentem Lublina, na temat projektu, który mi jest najbliższy, czyli rozbudowy filii Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury wraz z Centrum Konferencyjnym. Jest to projekt, który jest wpisany na listę indykatywną, czyli listę kluczowych projektów województwa lubelskiego. Chciałbym Państwu powiedzieć, że wiążę z tym projektem ogromne nadzieje. Chciałbym, żeby tu w Lublinie spotykali się i obecni sędziowie, i przyszli sędziowie, i obecni prokuratorzy, i przyszli prokuratorzy na seminariach szkoleniowych. Wiem równocześnie, że miastu przydałoby się centrum konferencyjne z prawdziwego zdarzenia i nie ukrywam, że planuję jako minister sprawiedliwości, żeby z przyszłym prezydentem Lublina ten projekt, tak jak do tej pory w sferze dokumentacyjnej i w sferze zgłoszenia projektu, tak w sferze realizacyjnej później wykonać. Jestem głęboko przekonany, że dla Łodzi to może być piękna wizytówka, że tutaj Lublin jest jednym z dwóch miast w Polsce, gdzie są budynki Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury. Wiążę także z tym centrum ogromne nadzieje w sensie coraz bardziej zacieśniającej się współpracy między sądownictwem polskim a ukraińskim i w ogóle wymiarem sprawiedliwości na wschodzie. I cieszę się, że pan prezydent podziela moje opinie, poglądy, że to może być niezwykle ważny i istotny projekt dla województwa. Dlatego, jeżeli państwo pozwolą, tę pierwszą część konferencji chciałbym zakończyć takim uściśnięciem ręki i życzeniem powodzenia, Krzysztofie.
Życzę sukcesu.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
I ja może zanim przejdę do drugiej części, oddałbym głos kandydatowi, a później porozmawiamy o drugiej części wizyty.
Dziękuję. Chciałbym podziękować panu ministrowi, bo przy jego osobistym zaangażowaniu mamy dwa ważne dla wymiaru sprawiedliwości, ale ważne dla Lublina i środowiska lubelskiego projekty czy inwestycje. Mówimy to o e-sądzie i mówimy również właśnie o wspomnianej szkole. To są przedsięwzięcia, które dla Lublina oznaczają rozbudowywanie tej sfery usług w oparciu o kompetencje środowiska, o doświadczenie środowiska. Mamy znakomity Wydział Prawa, czy dwa Wydziały Prawa, ale też i duże doświadczenie środowiska prawniczego, które może być tu spożytkowane. Natomiast Lublin jako miasto akademickie będzie wspierał, tak jak i dzisiaj wspiera te przedsięwzięcia, które związane są z strategią innowacyjnego rozwoju, a to się znakomicie wkomponowuje. Ja chciałem tylko przypomnieć, iż na liście projektów kluczowych zamieszczony został projekt Biblioteki Wirtualnej. To też jest przykład takich innowacyjnych działań prezydenta, czy tutaj wspólnie z uczelniami, które powinny wypełniać w najbliższym czasie strategię innowacyjnego rozwoju. Ta propozycja pana ministra wkomponowuje się w potrzeby miasta. Mówimy tutaj o wspólnym przedsięwzięciu związanym z rozbudową szkoły i budową centrum konferencyjnego i będziemy starali się ją konkretyzować w najbliższym czasie, przygotowując stosowny wniosek. Chciałem powiedzieć, że tutaj pewne uzgodnienia już od pewnego czasu mamy za sobą, stąd ważne jest, że jako projekt na liście indykatywnej zwiększa nam prawdopodobieństwo tego, że tę inwestycję będziemy w najbliższym czasie realizowali. Jednocześnie to, co jest również istotne, to z punktu widzenia Lublina te inwestycje, ale szerzej pewna polityka bezpieczeństwa znajduje umocowanie w konkretnych działaniach, które podejmujemy we współpracy z policją. Co prawda nie jest to pod nadzorem pana ministra, ale przy tej okazji też warto o tym powiedzieć, że zarówno współpracując z panem ministrem, jak i z ministrem spraw wewnętrznych czy ścigania, z komendantem policji staramy się zapewnić mieszkańcom i poczucie bezpieczeństwa, i dostęp do wysokiej jakości usług prawnych i opieki prawnej.